Dzień dobry, wita Państwa zespół Polskie Kwiaty. Dzisiaj będziemy nie, ty- nie tylko śpiewać, ale również gotować. Przebywamy na terenie Pastorówki w Zelgnie. Zapraszam do gotowania barszczu ukraińskiego. Nasze gotowanie będzie się odbywało w obecności Agaty, Oksany i Elżbiety.
Taki przepis barszcza, bo no, przepisów dużo, w każdej rodzinie swój barszcz. Już gotuje się rosół, żeberka wkładamy. Żeberka pokrojone. Musi być liście lawrowe, kilka sztuk bukvalnie, kilka groszek ziele angielskie. To musi być, żeby ten był smaczek i piękny aromat. No i sól oczywiście. Cukier. O, przepraszam, cukier, ale no, nie, w niektórych przepisach dodają naprawdę cukier, naprawdę. E, sól. No i tak, tak. Każdy ma swój smaczek na sól i na cukier, to tego starczy. Dalej, koleżanka, proszę kroić, Agatka, kapustę, marchewkę. Tak, marchewka. U nas jest troszeczkę tutaj wszystkiego już przygotowane, żeby więcej porozmawiać, pogadać, bo tęsknili my za tym czasem, kiedy razem zaśpiewamy. A ja powoli będę rzucać i y, kolejność będziemy, to jest, to jest bar- bardzo ważne. Marchewki. Marchewka kroi się w takie kostki. Teraz idzie seler i pietruszka na drobne też kostki pokrojone. To koper, tak? Koperek. Koper. E, tu od razu stawię patelnię i kroję słoninę. Kroję słoninkę. Dobrze, żeby ona była trochę przymrożona, żeby fajnie tak sobie kroiła się. Agata kroi kapustę. Ela kilka czosnków przygotuje, ale rzucamy w całości, nie oczyszczamy. Do tej słoniny koper. Ja go do, do, dorzucamy. Kapusta już pokrojona i rzucamy. Cały czas musi gotować się. Barszcz to taka potrawa, która y, zawsze częstuje bardzo drogich gości. Jak spotyka się rodzina na święta, aromaty po całemu domu. Pachnie od razu ciepłym, rodzinnym. Teraz jeszcze fasol. Może być w puszce. No, Ela chciała zaśpiewać troszeczkę, bo zawsze jak gotuje się barszcz, zawsze coś musimy zaśpiewać, prawda, Elu?
No, zanucimy Hej, tam gdzieś zna czarnej wody siada na koń młody.
Czarnej wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Tak, Elu, dobrze, starczy i idziemy dalej, idziemy, bo, bo długo będzie piosenka.
No może tak.
A tu u nas już szkwarci, wesoło szkwarci ta słoninka. I teraz e, buraczek na tarkę. Tak, to wszystko bardzo takim delikatnym, na bardzo delikatnym ogniu. Bardzo uwielbiam w barszczie e, grzybki. Elu, czy w Polsce też kładziecie grzybki do...
Też kładziemy najczęściej suszone.
A jakie? Suszone, też bardzo fajne. Ja mam przygotowane maślaki. Też dadzą fajny smak. Już fajnie szkwarci, oto można już przemieszać. Dalej dodajemy przecier pomidorowy. Dużych trzy cztery łyżki. I rzucam y, suszone ziele. Kto co lubi, jeśli dodaje. Może suszone jakieś tam kolendry. To też to, to wszystko wzbogaci te smak tej potrawy. U nas w Ukrainie zawsze mówią, że barszcz lepiej smakuje na drugi dzień, on nabiera, przegryza te wszystkie. W niektórzy rzucają e, papryku czerwoną, tak. My spróbujemy tą wersję. W niektórych regionach Ukrainy na końcu nawet rzucają gruszki. Agatka, podoba się, kolory podobają się?
Jak najbardziej jest tak kolorowy, że w życiu bym nie pomyślała, że barszcz ukraiński tak wychodzi. Co prawda nigdy go nie gotowałam.
O.
Gotuję pierwszy raz z wami i z chęcią go posmakuję.
Zaprosisz nas gości. My, my wszystkie polskie, polskie kwiaty przyjadą, będą śpiewać i smakować po ten barszcz ukraiński.
Oczywiście. Zrobimy wielką biesiadę.
Biesiady, to dobrze. Elu, czujesz ten aromat?
Świetny.
Czujesz, tak. Agata już mnie tutaj też ślinka cieknie. I my to wszystko przekładamy do naszego barszczu. Wymieszamy. Naprawdę łyżka stoi. To taki na naturalny, e, sprawdzony barszcz. Zawsze bywa tak, że a to gęsty, a to nie za gęsty. Zawsze e, dobrze dolać troszeczkę, możemy dolać troszeczkę rosołu. I teraz, Elu, musisz spróbować, jak ten stan z tej soli, jak to wyszło. I tu dodajemy, kto co chce, czy to soli. Można dodać y, sok cytryny, kto lubi więcej kwaśny. Prawie już wszystko gotowe. Jak wygląda?
Wygląda przepysznie, inaczej bym tego nie opisała po prostu.
A zapach to w ogóle. Z czym podaje się barszcz ukraiński?
Dokładnie.
Już jak u mnie w domu. W, każdej talerz, w każdym talerzu musi być żeberka, tak? Pietruszka zieleniutka i czosnek drobno, drobno posiekany. Do tego zawsze w domu mamy taką fajną śmietankę kwaśną. Zrobione takie placuszki. Uwielbiają moja rodzina, to na, na siadłym mlekie albo na jogurcie, mąka i woda. Wszystko takie do, do przysmaku tego barszcza.
Zespół Polskie Kwiaty zaprasza na zjedzenie takiego barszczu, który żeśmy przygotowali, nie kupowanego gotowego, tylko przyrządzanego po domowemu. Życzymy smacznego.
Do widzenia.
Do widzenia. <laughs>